Trzy. Siemanko widzowie. Dzisiaj będziemy zbierać wszystkie mityki, nie medaliony. Co nie?
Hi guys.
Pod grą to się przywi...
Dzisiaj gramy w Fortnite'a, zdobywamy wszystkie mityki i challenge wygrany.
Broń. Ja próbuję zdobyć ile mam słów, nie wiem, ale chcę zrobić jakiś gol.
Za niedługo Bronek podobno zrobić shortsa.
Tak, o jak, żeby jak zrobić sobie eventy jakieś stworzone przez osoby, osu, osoby.
Podobno.
Nie wiem jak powiedzieć to. Osobę.
Dobra, pierwsze co? Oko.
Jest głupi event. Czekaj, czekaj, czekaj. Ja, ja lecę tam, bo wtedy tam zginąłem.
Dobra, wiesz co? Ja lecę na Dojo Demona, ty lecisz na księżycową knieję, zdobywasz klucz, nie otwierasz sejfu. No i dobra. Ja mam akurat przy sobie drugiego bossa, czyli takiego jakby Shoguna, ale nie Shoguna X, bo Shogun X jest na
Medalio! Medalio!
Medaliony ogólnie nie zdobywamy, tylko mityki, które są wszystkie na...
No, to jak go zabiję, to ode mnie mityk. Ora, czyli... Ogromny co o ciebie słyszę, Lucid Dreams. Dobra, na start dwa skrzynki, jedna normalna, a druga legendarna.
Chyba M P R Pocket.
Okej, fajny start.
Jak masz do rotowania miecz,
Dobra, tam. Tylko żeby jak będzie z jeden procent, to już go nie usuwam, żeby nie zginął od odpadku.
potrzebuję jakąś legendarną.
Dobra, mam tutaj N P C-ta, ale mi potrzeba duszka.
Ja pierwsze co mam? Yy, dużą potkę na start.
<coughs> Nie wiem, będę chory ten... Ja jestem chory, to będę mniej nagrywał.
Ja chyba mieszać obydwa, ale... No gdzie jest duszek? Wreszcie nie ma nowych duszka. Do, do, do tego leto.
To i zostaje. Pierwsza faza ukończona.
To ostatnia faza. Kolejny raz rzadka skrzynia.
Ale masz szczęście.
Lo. Ja w ogóle nie śmiania, ale może śmiania. Nie do i ocenia żadne broń, ale do... Jest! Jest! Duszek! Duszek! Jest!
Mam pierwsze oko wbite.
Dobra, idzie to. W ogóle tylko nie zgin, bo nie mogę polecieć do ciebie. Money, money, green, green, I need, need.
Nie, nie zdążyłem. Dlatego sobie splituję.
Nie idziemy do... Nie możemy iść. Nie idziemy. Dawaj. Miesz, mam mityk. Mam pierwszy mityk.
Okej, mamy pierwszy co klucz mityczny. Teraz jedynie co potrzeba to bronie, jakieś maski.
No wiem.
W tym najgorsze, że ja nie mam masów.
Ja idę do tamtego typa. Ja się poświęcam.
Nie, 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 nie.
Mogę, dobrze robisz już maloa. Teraz musisz go.
Wiem, rozumiem.
Ja muszę o tam iść do tego bossa, bo ona chyba też mityk. Ej, pogrom, zobacz!
No wiem to od Godzilli.
Godzilla. Godzilla zrobiła takiego rakietę, że aż wybuchnie świat, ale był taki mały eksplozja. Tak naprawdę tylko jeden, tylko jeden dynamit to to zrobiło. Jak to, to powiedziałem, było realnie, wytrzymał.
Dobra, pierwsze oko. Już strefa do mnie leci.
Ale i tak musimy ten... Zabić bossy.
Dobra, jest. Nie!
Ja się poświęcam i lecę do burzy po jeden boss. O tutaj jest. Ale no, zginie od burzy. Leczę, leczę. Pogram masz apteczki przy sobie?
Nie.
Bo to chyba ci polecam, żeby poleciał stąd.
Nie, ostatnia faza została. Jest!
Spieprzaj! Nie ma żadnego mity.
Dobra, już mam apteczkę, mam apteczkę. Uleczę się.
Dobrze, dobrze. Bo już myślałem, że będziemy musieli nagrywać od nowa. Nie. Dobra, nie użyłem ostatniej, ostatniej procent.
Pierdzielę.
Pogrom, jak nie wyłączę sobie apteczkę, zginęliśmy.
Dobra, jest. Przeszliśmy, przeszliśmy mój koszmar.
O teraz mój cel chyba tam jest. Nie, bo ja sobie że ten, tak zmieniać burz. Że jak, że jak...
Ten boss, ten boss zniknął?
Za co?
Ten boss jest koło Godzilli!
Mój cel jest, żeby o tam pójść po zmieniać burz. Jak jest to nadal uwielbiam Fortnite'a. Fortnite'a.
Jakby coś tam nie ma medalionu, ale możesz tam polecieć po strefy.
No i jeszcze pozmieniać burz, jak to, jak byliśmy w burzy.
Ja idę po Godzillę, znaczy nie, my nie bierzemy Godzilli, ale za to bierzemy tego bossa, który ma mityka. To jest nasz cel. Dobra, jak będziemy musieli chyba tego bossa razem pokonać. Już on chyba tak...
Ja go pokonałem sam.
No wiem, ale wtedy u ciebie nie było strefy. Ja mam same spamerki. Jedynie co ja mam to mitycznego S M G-ka i mityczną maskę. O, ognia, pos, o, znaczy pustki. A Kulek nic nie sam.
Zmieniać burz. Wiesz, zmieniać burz.
Biorę legendarnego kałacha. Mam tu dwa powietrzne duszki, więc tymi powietrznymi duszkami polecę do nich.
No ale może złoży na pewno. Szybko, szybko, spieprzaj, spieprzaj.
Jak najszybciej. O! Idealna strefa na tego bossa. Jestem już na miasto portowym.
Bo, no to ja ci idę pomagać. Money, money, green, cringe, all the...
Ja muszę jedynie co znaleźć to ten samochód, ponieważ on będzie mi potrzebny. Dobra. Nie! Ej, ten boss się teleportuje, teraz tu.
No bo on się teleportuje. Właśnie.
No nie, jak się teraz przeteleportuje. Nie, on się teraz... No ale chociaż mam do niego blisko, tak?
Jak będzie zgoda, to już się nie mocno teleportował.
Dobra, już jestem, już jestem normalnie u niego jeden kilometr. Jestem dosłownie przy nim. Dobra, teraz jedynie co trzeba zrobić, to go pokonać.
Walgo już się nie teleportuje, pogrom. On się nigdy już nie teleportuje.
Myślałem, że on się zbaguje i nie będzie mnie walił, ale nie. Nie mam matsów.
<clears throat> Pogrom, jak zginiesz, jestem blisko ciebie.
Muszę... Nie mam matsów.
Ja mam trochę.
Muszę jakieś uzbierać matsy na ratowanie się.
A mi nie potrzeba maksu, bo już mam w sumie. Ale nie max. Nie, nie mam max. Maxów.
Ja biję tego bossa, ja biję tego bossa z całej siły.
Siema! Siema.
No. Jak on zniknie, to będziemy mieć mityka darmowego, bez pokonywania, bez marnowania ammo. Już powinien... No, wiedziałem. Mamy mityka.
Mityk. No to ja biorę legendarną broń, ale...
Dobra, mamy, mamy mityka kolejnego. Jest to mityczna A R K bez celownika.
Robimy dobrze postępy. Mam nadal, nadal ten klucz.
Tylko jedynie co, tylko jedynie co trzeba zrobić, to pokonać Shoguna X mają wszystkie mityki. Musimy poczekać na wyspę. Na to. No. W ogóle zaś tu teraz zamienię coś u pana Drewniaka.
A ja, a ja mam coś legendarnego.
Ej, to co się zamieni?
Lecimy do pana Drewniaka. I ogólnie mamy kolejną, znaczy nie kolejną mityczną broń, tylko kolejny jakiś broń do bicia kogoś.
<clears throat>
Chyba będę mieć szczęście, będę mieć legendarną pompę albo legendarną snajperkę. Legendarnego railguna albo... Jest! Wyspa! Teraz będzie wyspa.
No to lecimy do niej.
Ta wyspa jest na ukos strefy.
No.
Możliwe, że pokonamy.
Będzie na całe, będzie na całe, będzie na sto procent na całe.
Chcesz, legendar... Chcesz legendarny pistolet z tłumikiem? Znaczy ten precyzyjny pistolet maszynowy cichociemny. Masz cichociemnego.
Ja mam, ja już mam o to, nie muszę. Bo trzeba mi, bo już mam to. Nie lepiej celować tego. I tam.
Dobra, chodź do furii, musimy, musimy iść ten, pokonać tego, to
<coughs> Dobra, to lecimy. Ja ładuję bronię.
jesteśmy dosłownie, dobra, już się, już się, już widać tą wyspę.
Ej, to się stanie, jak będzie ten portal Godzilli w strefie.
Ej, ja mam pomysł. Albo nie, dobra, bo jeszcze nie nagramy wszystkich mityków. A, po, a jak już pokażę wszystkie mityki, to wchodzimy do portalu Godzilli, pokazać widzom, jak to wygląda, jeśli ktoś jeszcze nigdy nie był Godzillą.
Ja wejdę, bo ja nagrywam.
Ja już biję oto tego pana. Ja mam bardzo dobrą broń na daleko.
O kurna.
O Jezu, nie mam masa. Powiem ci.
Pogrom! Walę, walę ci apteczkę. Walę ci drugą apteczkę.
Ja mam, ja, ja, ja mam.
No wiem, ale masz.
Muszę uciekać, znaleźć jakiś...
O! No to biorę.
Mam jakieś bańkosłonki. Bańkosłony nam będą potrzebne na ochronę od tego gówna.
Pogrom. Rób to, rób to, rób to, bo on osłonę. Rób to. Mam takiego wielkiego loa.
Też mam wielkiego loa.
Ja mam największego.
Nie! Pyknął mnie. Chodź, beczułki, beczułki!
Pogrom.
Spieprzaj!
Pogrom żyje, żyje, żyje.
Ale będzie ewakuacja. Leczę się.
Pogrom. Max. Ba. Spieprzaj!
O! Było blisko.
Uff, uff. Jestem ten leczarka, jestem leczarka!
Mamy na... Jest, mamy glutek.
Glutek, glutek. Rób to bolo. Jestem w jego, jestem w nim, jestem w nim.
Dobra, kolejne dawaj. Nie.
Lecimy tam jeszcze raz.
Dobra. Idziemy poświęcić życie.
Poświęcić życie bijajk.
Brek, chyba nam się nie uda go pokonać. Mam takiego loa. No nawet...
A bo, bo bro, tym, ja mam większego niż ty.
On ma tak dużo... Biko!
Bro tam poleciał.
Wal go! Tam jak się da. Nie pokonamy go. Nie pokonamy go. Nie, nie ma opcji. Ja mam takiego kraka.
Pogrom, to spieprzaj.
Bronek, chodź, wal mnie, wal, wal mnie na dół i uciekaj. No, na dół! Nie, nie przeżyjemy tego. Bye, bye, bye. Na dół!
Walę ci na dół.
Żyję, żyję, chodź, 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 chodź. Będziemy mieć taką taktykę.
Jak to zginie.
I ta maska na ciebie zaraz wejdzie. Powiem ci, za kiedy maska w ciebie wle... Maska, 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 maska. Może zdążysz, zdążysz.
Wiem, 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 wiem. Spieprzaj.
Zdążysz! Uciekamy! Spieprzamy! No, chodź, chodź.
Dobra, leć.
Nie! Nie, dobra, już nie przez... Nie, pokonamy go chyba.
Wykonamy go, ale musimy być cierpliwi na zginięcie.
Wiesz co?
Glutek.
Leczonko i spieprzamy. Albo nie spieprzamy, tylko bierzemy to.
Nie, leczymy całą, leczą o tym, lecimy, to też tym będziemy, uleczymy się tym całym, zmarnujemy go.
On ma kraka już ten boss, czaisz? Dobra, idziemy teraz na tego bossa. Pokonujemy go.
Pogrom! Nie spróbuj, za, żeby zginąć.
Pomagam ci.
Ja nie mam maksa. Coś to przeżyjemy.
Jest!
Jest! Mamy tak, maskę, ty bierz tego Blade'a.
Bierę to.
Leczonko. Chodź, leczymy się.
Dobra.
Spieprzamy do strefy.
Spieprzanko, spieprzaj. Ja idę w Godzillę.
Najpierw... Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Musimy najpierw wszystkie tutaj dać mityki.
Ale już jest burza!
Patrzcie, to są nasze wszystkie mityki.
Robimy screenshota i teraz już bierz i uciek.
Posadzaj. To są nasze...
I wio, idę do Godzilli. A ty, a ty idź stąd.
Zobacz, zobaczcie.
No, tu, tu ta szpada Godzilla. O nie. Muszę uciekać. Muszę uciekać.
Musimy uciekać, bo strefa. Dobra, to by było na tyle oczywiście.
Jeszcze pokażę im moce, jak zrobić te. Jak grać w tym. Tylko wejdę do... To ten.
Ty mnie tak popychnąłeś, że sraka.
Dobra, zobaczcie. Tu jest pierwsza moc. To może zrobić to, żeby on krzyknął też. I najmocniejsze laser. Zniszczymy te miasto i kończymy, widzowie. Musimy go pokonać. I potem lecę do burzy i ginę. Z Godzillą. Musimy pokonać, musimy zniszczyć miasto. Chłopie, pomagaj mi niszczyć albo uciekaj. Uciekaj, chłopie.
Gin w strefie.
Jeszcze nie, musimy zniszczyć całe. A jeszcze tu drzewa zostały, bo ex Budkar nie można zniszczyć.
Dobra, już, już ten, już nie niszcz całego miasta, tylko wejdź do strefy i, i pokaż, jak się ginie Godzillą.
Ło, ale dostaję, Boże! Ile obrażeń? Ogrom, Bóg, pa ile obrażeń.
Aha.
Ile ma Godzilla H P?
Osiem obrażeń nie zadaje.
No, nie siedemdziesiąt dziewięć, siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy H P. Taki...
Godzilla ma jeden milion.
Nie, więcej! Tylko zabiła go w pięć dwa sekundy.
Dobra, pokaż, patrz.
Słuchajcie, widzowie. Jak wy zginiecie, lecicie. Nie, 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 nie. To ja to widzę.
No i to by było na tyle.
Widzę, ale nie opuszczaj pogrom.
Ej.
Do widzenia, widzowie.
Czekajcie, jeszcze pokażę wam mityki na sam koniec.
Jeszcze przyjdę, bo mam dwa mityksy. Leci zostawa! Dun, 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 dun. Widzicie, to wszystkie mityki, albo nie wszystkie. Dobra, no to na koniec, ale pogrom nie opuszczaj, jeszcze zrobimy coś. Pa, pa!